It's you. I knew this day would come. Please, show mercy.
I have. Ma ora, che sia il tuo Dio a giudicarti. Requiescat in pace.
Silenzio! Silenzio! 22 years ago, I stood where I stand now and watched my loved ones die, betrayed by those I had called friends. Vengeance clouded my mind. It would have consumed me, were it not for the wisdom of a few strangers who taught me to look past my instincts. They never preached answers, but guided me to learn from myself. We don't need anyone to tell us what to do. Not Savonarola, not the Medici. We are free to follow our own path. There are those who will take that freedom from us. And too many of you gladly give it. But it is our ability to choose whatever you think is true that makes us human. There is no book or teacher to give you the answers, to show you the path. Choose your own way. Do not follow me or anyone else.
Sprawiedliwość ulicy. Synchronizowano. Sekwencja 13 zakończona, tak samo jak DLC Stosy Próżności. Tak, i gdzie teraz wylądujemy? Znalezione strony kodeksu.
Jak mam to rozumieć, znalezione strony kodeksu? 29 na 30. Ja wiem, że mi jednej strony brakuje i to dokładnie ósmej strony. Mam ją znaleźć teraz, czy co? Bo jako, że tutaj już jest, no, zaznaczyć, czyli mogę zgadnąć, że no, kilka. Powinno to pisać. Nie pisze. Normalnie tu by pisałoby cel misji. No dobrze. Most Rialto wybieramy. I teraz co mamy zrobić? Jest tu jakaś strona. O! Ta strona kodeksu jeszcze brakowała. A tak w ogóle? Tak. Tak. Ale tam jeszcze trzeba odkryć cały teren. Więc ja myślę, że zrobimy misję zabójstwa, żeby zapełnić cały odcinek do końca. Co to miało być? No!
What are you doing here? Damn! You will not get away!
O, skarb tam jest. Chwilkę, go weźmiemy.
This is my territory, and you better play.
2000 florenów ponad. Tak. Kurczę, czemu zawsze musisz do wody skoczyć? Kolejny skarb. Boże, Boże.
You die now!
Let's test this metal with the capo's old trick.
No i... No, czyli jest to strona kodeksu. Ale co tu jest?
Thief! Get the bastard!
Aha, idealne małżeństwo, skradziono mój list, wyglądasz na zawodowca. Znajdź złodzieja, zabij go i przynieś mi list i nie czytaj go. Proszę, jest od mojej żony, Luci, i zmartwiłoby ją to. Aha. Co to za muzyka teraz? Aha, tu jest właśnie ten kupiec, co... Nie, mapy skarbu. O kurczę, jeszcze...
Don't forget to send your friends.
Gdzie ten?
Hey, you make it look easy.
Keep them busy.
Ach. Teraz na pewno mam go przeszukać, czy co? Kradzież udana, no dobrze.
Contemplate such abomination! Unholy thief!
A nie będziemy czytać prywatne rzeczy. To jest pełno tych skarbów.
Well done! I knew I could count on you.
I 3500 florenów. Do naszej dyspozycji więcej jest. Ech, o kurczę, ile tego jest tutaj szukania. Tak, zobaczmy sobie teraz DNA. Sekwencja 12, uderzenie na folii, ogniska próżności, sekwencja 14, Veni Vidi Vici. To jest teraz sekwencja, w której jesteśmy. Dodatkowe wspomnienia, co tu jest? Florencja, wszystkie mamy, Monteriggioni. No, właśnie ostatnie punkty widokowe we Wenecji muszę. A, tutaj nie mogę właśnie trzech ostatnich.
Właściwie przedostatni, przedprzedostani, przedprzedprzedostani, ponieważ to są misje dodatkowe z Black Edition właściwie, bo tylko ona ma wszystkie. Szkoda, że Ubisoft w ramach Uplay nie dała wszystkie misje do odblokowania. Zobaczymy. Pióra to jest... Nie będę zbierał ich specjalnie. Pobicia. Jeszcze jedno pobicie jest. O kurde. Wyścig, zabójstwo. Zostało jeszcze trochę, ale trochę. Przesyłki jeszcze jedna jest. I skarby. Jeszcze muszę 21 skarbów znaleźć w Wenecji. I to wszystko byłoby. Wyposażenie dla... No. Może jeszcze zdążę na ten punkt widokowy. Chociaż wątpię, wątpię, bo jeszcze nic, no. No, nie mamy czasu na spięcie się, więc do następnego odcinka. Na razie!